Cześć, nazywam się Martyna Puchalska. Jestem psychologiem, psychoterapeutą i psychoonkologiem. Cieszę się, że to właśnie z Tobą mam przyjemność dzielić się tym, co ważne, piękne, dobre, niekiedy trudne i niezrozumiałe. Oto o mnie to przestrzeń dla każdego z nas. Ten podcast jest dedykowany Tobie. To, co tu usłyszysz i to, co zdecydujesz się zabrać ze sobą dalej, może być początkiem procesu zmiany, odkrycia siebie na nowo, procesu zrozumienia, ukochania, odpuszczenia, przytulenia uczuć dotąd niekochanych. Stań w prawdzie, która koi i pozwól sobie pomóc. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Oto o mnie. Dzisiaj troszeczkę mm, zrobię krok w kierunku lęku. Dlaczego znowu wrzucamy na tapetę lęk? Ano dlatego, że jest to szczególnie istotny czas dla tej emocji. Mm, idą święta dużymi krokami, zaraz będzie Wigilia, święta Bożego Narodzenia, Nowy Rok, a z Nowym Rokiem przecież nowe ja, nowy, nowy ja. Więc y, troszeczkę chciałabym Wam powiedzieć o lęku, ale o takim nieoczywistym lęku. Co to znaczy? Nie każde symptomy lękowe są dla nas od razu jednoznaczne. Często my lęk określamy jako na przykład przyspieszenie akcji serca albo taki ciągły stan poczucia zagrożenia. Rozumiecie, coś takiego, co jest powszechnie znane i że jak to występuje, to my wiemy, że okej, ja się boję, tak? Że okej, ogarnął mnie lęk. W porządku, to wiemy. O taką jakąś myśl jesteśmy już mądrzejsi. Natomiast ja bym chciała dzisiaj troszeczkę wam powiedzieć na temat takiego lęku, który mm, jest trochę ukryty, który nie jest tak super ekstra widoczny gołym okiem. Co to znaczy? Ano to, że ten lęk daje takie symptomy, takie objawy, które my często bagatelizujemy i uznajemy, że to jest wynik czegoś innego. Tak, że to na pewno nie jest to. To jest wynik tego, że się z kimś pokłóciłam albo pokłóciłem, albo to jest wynik tego, że coś zjadłam bądź coś zjadłem. O czym mówię? Najpierw chciałabym tutaj zwrócić uwagę na nasz układ immunologiczny. Co to znaczy, że ten lęk działa w sposób ukryty, taki cichy, wiecie, tak przychodzi znienacka. To znaczy, że nasz organizm nie ma na tyle dużo siły, nie jest na tyle witalny, żeby poradzić sobie z przeziębieniem czy z jakąś inną dolegliwością. To wraca, tego jest coraz częściej, coraz więcej, coraz mocniej. To jest na takiej zasadzie, że wiecie, idziemy gdzieś tam, wyjdziemy, złapiemy zwykłe przeziębienie. No dobra, trochę kaszlu, trochę kataru, trochę bolącego gardła. Niby nic takiego, ale No właśnie. Osoby z tym lękiem ukrytym, z tym lękiem destrukcyjnym, dysfunkcyjnym, przewlekłym, długo, długotrwałym, uogólnionym, często właśnie mają nawracające infekcje, dolegliwości z brzucha. I teraz uwaga właśnie z tym brzuchem. Jak to jest z tym brzuchem? Często nasz brzuch reaguje wzdęciami, biegunkami, nadmiernym bólem, jakimś takim kłuciem, no nie, takim rozrywaniem. A to wszystko często jest właśnie efektem długotrwającego w nas lęku, który dotychczas nie był rozpoznany. No i w tym momencie jest taka troszeczkę psychologia, no nie? Albo to przez to, że coś zjadłam, albo to przez to, że, nie wiem, się nie wyspałam, albo źle, nie wiem, miałam spodnie za bardzo, generalnie pępek mi górą wychodził. Wiecie, my zawsze znajdziemy jakieś wymówki i ja nie mówię, że za każdym razem bolący, kłujący brzuch, czy nawracający te bóle brzucha, to musi stricte być mm, efekt lęku. Niemniej jednak bardzo często to się dzieje, w ogóle wśród ludzi młodych, tak, że na przykład osoby młode mające, na przykład uczące się jeszcze u, u, uczniowie, często idąc do szkoły albo nawet przed szkołą mówią, Boże, boli mnie ten brzuch, nie? Albo druga kwestia, kolejna, głowa. Boli mnie głowa. I nawet po lekach nie ustępuje ból, no nie? Bierzemy leki rozkurczowe na brzuch, bierzemy leki jakieś przeciwzapalne, przeciwbólowe i nic nie pomaga. I co teraz? No nie? Osoby z taką tendencją do lęku napadowego by pomyślały, ja cię pierniczę, na pewno mam raka, na pewno mam udar, na pewno dostanę zawał, to tak przy okazji, albo nie wiem, potknę się ze schodów, spadnę, złamię rękę, to na pewno przez to, że mnie brzuch bolał. I zaczyna się generalizacja, uogólnienie, myśli katastroficzne, fatalistyczne. Tak jest u osób z lękiem napadowym. Natomiast z lękiem uogólnionym jest tak, że my po prostu chcemy te objawy wyciszyć, chcemy zaleczyć to nasze złe samopoczucie, a ono wraca. To wraca, po prostu jest nam dalej źle. Dlaczego? Dlatego, że to jest niewyrównany poziom kortyzolu we krwi. I stąd to się bierze. I tak przez to właśnie to ciało nam komunikuje, że jest przeciążone, że ono już tak nie chce, że ono już tak dłużej nie daje rady, że ono chce odpocząć, no nie? A my przez brak rozpoznania, nazwania i wzięcia za to odpowiedzialności i słusznej reakcji po prostu gdzieś tam umyka nam to, wychodzimy po prostu naprzeciwko czemuś innemu, tak, bo łatwiej jest wziąć lek i pomyśleć, że to zaraz przejdzie, zamiast na przykład wyciszyć w nas długotrwający lęk przez psychoterapię, medytację i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ta sprawa właśnie, że ten lęk ukryty działa na to nasze ciało. Ale co jeszcze? Na pewno jest to problem ze snem. Myślę, że osoby, które są lękowe, zgodzą się ze mną, że często jest problem z zasypianiem, albo jest ten nasz sen przerywany, nie jest on taki, mm, nie budzimy się rzeźcy, wypoczęci. Często potrafimy, ja często słyszę od moich pacjentów, proszę panią, ja śpię po dwanaście godzin, dziesięć godzin, osiem jak mi ktoś każe, ale ja nadal jestem zmęczona czy zmęczony, niewypoczęta, niewypoczęty. Ano właśnie dlatego, że to jest kwestia tego ukrytego w nas lęku. No nie?
Co jeszcze? Kolejny taki objaw to jest chęć poczucia kontroli. Ja muszę kontrolować każdy najmniejszy aspekt mojego życia. Każdy ruch jest przeze mnie dziesięć tysięcy razy opisywany w głowie. A czy dobrze, a czy źle, a czy wypada, a czy nie wypada. No nie? I tutaj taki brak planu, brak pomysłu, brak jakiegokolwiek, jakiejkolwiek organizacji sprawia, że jest totalna w nas dezorganizacja, czujemy napięcie, czujemy dyskomfort i czujemy lęk. Czujemy ten lęk, chociaż często nie nazywamy to lękiem. I oczywiście tutaj dalej jest psychologia, typu, że to jest przez tego kogoś, bo ten ktoś mi coś zepsuł, bo przecież ja muszę kontrolować, tak? My tutaj wchodzimy już w takie przekonania, mechanizmy obronne, że przecież jak ja nie będę kontrolować swojego życia, to kto? Kto będzie kontrolował? Okej, my mamy mieć kontrolę nad swoim życiem, ale nie nadkontrolę. My mamy nauczyć się odpuszczać, bo co za dużo, to niezdrowo, no nie? Właśnie czasami zdrowie jest odpuścić, a nie robić czegoś więcej. Dalej, tutaj jeszcze napomnę też o ciele, bo właśnie jak powiedziałam, że jesteśmy tacy napięci przez tą kontrolę. Musimy pamiętać o tym, że nasze ciało daje nam najwięcej podpowiedzi. Słuchajcie, zwróćcie się do swojego ciała. My tutaj przy karku, tutaj na ramionach są tak zwane mięśnie kapturowe. One często, bardzo często są po prostu spięte. Turbo mocno napięte jak gumka w majtkach, że po prostu jejku kochany, ani w lewo, ani w prawo, ani w górę, ani w dół i mówimy, a bo źle spałam. A, przewiało mnie. Hello. Być może tak jest też, albo tylko. Jednak zwróć uwagę i rozpoznaj, czy aby na pewno nie jest to lęk. Nie jest to ten lęk ukryty, to napięcie, które w sobie nosisz. Ta myśl, z którą budzisz się każdego dnia, może jestem niewystarczająca bądź niewystarczający. Jeju, a co się stanie, kiedy zachoruję? Matko, a czy ja jestem dobrą mamą, czy jestem dobrym ojcem? Pamiętaj, że każda twoja mm, destrukcyjna myśl odłoży się w twoim ciele. W każdej jego części. Najczęściej zepnie ci się kark, plecy, mięśnie kapturowe, tak, barki. Ale to nie tylko tak działa. Może będziesz miała bądź miał częste skurcze w nogach, drętwienia, potliwości jakieś różne, przeróżne rąk, głowy, no nie? Sprawdzaj swoje ciało, bądź uważna, bądź uważny na to, co to nasze dobro, które w sobie mamy, nam podpowiada. Dalej, jak jeszcze objawia się lęk ukryty? Mianowicie potrafimy być bardzo mocno wyczuleni na jakieś mocne światła, na jakieś krzyki, E, nawet na zbyt duży ruch. No nie? Ja nie mówię na przykład o czymś takim, że idziemy na jarmark, teraz jest taki czas przedświąteczny, idziemy na jarmark, a tam jest wpip ludzi. Jesus Christ, no tam jest faktycznie milion ludzi, słuchajcie, na jednym metrze kwadratowym jest pięćdziesiąt ludzi, nie? Więc bardzo dużo, bardzo dużo. I okej, to może przebodźcować osobę lękową, nielękową, ale ja mówię o takiej codzienności. Idziesz do piekarni, idziesz do sklepu mięsnego, do jakiegoś sklepu spożywczego, gdziekolwiek, do, na pocztę i nagle cię łapie, bo są ludzie, bo jest światło, bo to, bo tamto. No nie? Hmm, przyjrzyj się. Tu znowu zapraszam cię do tego, żebyś spróbowała bądź spróbował rozpoznać, czy aby na pewno nie jest to lękowe, czy to nie jest kwestia przebodźcowania, czy to nie jest to, że znowu ciało, twoja psychika ci podpowiada, nie, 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 już i tak za dużo masz tego lęku, tych dystraktorów w sobie. Zobacz, czy faktycznie ta twoja nadwrażliwość nie jest po prostu zbyt bardzo przytłaczająca właśnie z powodu tego lęku ukrytego, który masz w sobie. Dalej, jedzenie. To jest bardzo częsty objaw ukrytego lęku. Nadmierna otyłość, czyli takie zachowania obsesyjno-kompulsyjne. Zaczynamy myśleć, jestem taka, siaka czy owaka, jestem gruby, chudy i nie wiadomo jeszcze jaki, e, bądź brak apetytu, czyli niejedzenie. Czasami jakieś zachowania bulimiczne też oczywiście są lękowe. I to wszystko będzie przekładało się na twoją energię, a właściwie na jej brak. Bo czy zajesz, czy nie dojesz, no to tej energii nie będziesz miała bądź miał w wystarczająco dobrym poziomie. No nie, bo to wszystko jest skrajne. Tutaj znowu odsyłam cię do krzywej Gaussa, gdzie mówimy, że jak wszystkiego jest za mało, jest niezdrowo i wszystkiego jak jest za dużo, też jest niezdrowo, słuchajcie. Wszystko musi być wypośrodkowane, nie? I to nadjedzenie nie zrekompensuje ci tego uczucia napięcia. Jak się najesz, zaciśniesz swój brzuch jedzeniem, to nie sprawisz, że będzie ci lepiej. Możesz sprawdzić, ale nie polecam. A jeżeli to już sprawdziłaś bądź sprawdziłeś i wiesz, że to nie działa i być może wiesz, jak to zmienić, być może nie wiesz, niemniej jednak pozwól sobie w tym pomóc. Czasami mamy głęboko utkane w nas pewne schematy, które gdzieś tam mówią tak, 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 ja wiem, ja wiem, ale dobra, idź znowu wymówki, no nie? Więc bądź uważna, bądź uważny na to, co się dzieje. Dokonuj takich wyborów, w których jesteś, które jesteś w stanie, którym jesteś w stanie sprostać w przyszłości, tym konsekwencjom podjętej przez siebie decyzji tu i teraz. Co jeszcze? Doskonałość, perfekcjonizm. O, wiem, ten temat jest super ekstra turbo ważny. Totalne czujemy w tym momencie wyczerpanie. Nie da się, słuchajcie, zrobić wszystkiego idealnie. Dużo jest w nas, ludziach, lęku, że my nie zdążymy, że my zrobimy coś nie tak, że to będzie niedoskonałe, albo żyjemy w przekonaniu, że przecież ja potrafię, ja mam ten potencjał, ja sobie ufam, ja umiem. Moi rodzice mi powtarzali, nauczyciele, że ciebie stać na więcej. Okej.
I tu się zatrzymaj i tutaj sprawdź, czy robiąc nad, robiąc nadwymiar doskonale, jest ci w tym dobrze, czy to raczej cię prowadzi do wyczerpania i że do takiego poczucia, że nigdy nic nie umiesz zrobić do końca dobrze, perfekcyjnie i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest temu potrzebne? Tu zadaj sobie pytanie, po co? Może chcesz sobie coś udowodnić, co wcale nie jest potrzebne. Może chcesz komuś coś udowodnić, co również nie jest potrzebne. Pamiętaj, że bycie doskonałym to jest bycie nieidealnym. W przyrodzie nic nie istnieje idealnego. I to jest piękne, no nie? Więc cała nasza droga do doskonałości będzie, jakby produktem tego będzie wyczerpanie, zmęczenie, poczucie niedoskonałości. I na pewno, na pewno przełoży się to na wyższy poziom lęku. Co jeszcze? Na pewno oddech. Tu znowu ciało. Oddech w takim lęku ukrytym jest płytki, szybki, często jest przerywany, mamy problem z oddychaniem, kłuje nas w klatce. Czasami możemy sobie powiedzieć, tu jest duszno, to pewnie dlatego. Nie, a może faktycznie za bardzo skupiasz się na swoim lęku, na swoim oddechu i zamiast pracować z tym oddechem, który jest niesamowicie istotny i może być niezwykłe, niezwykłym doświadczeniem, zdrowe, skupione, uważne oddychanie, wyrównujące, może być dla ciebie dużym lekiem. Albo powodem, dla którego się zhiperwentylujesz i będzie ci się kręciło w głowie. Dlatego w lęku ważne jest oddychanie z uważnością. To, co najczęściej nas kieruje do oddechu, to kłucie w klatce piersiowej. Często ten lęk przypomina nam o sobie właśnie tym kłuciem. No i w tym momencie, jak już kłuje nas w klatce, to zaczynamy <laughs> szybko oddychać, nie? A wyrównując ten oddech, oddychając spokojnie, naprawdę możemy bardzo dużo dla ciała mm, zrobić dobrego. Tego można się, słuchajcie, nauczyć. Co jeszcze? Ten lęk ukryty bardzo mocno wpływa na naszą, na nasze spostrzeganie przyszłości. Tak? Często zakładamy najgorsze scenariusze, że to mi się nie uda, tu mi się nie powiedzie, tam nie dam rady, tu mi się noga podwinie, a po co ja mam to robić, skoro i tak nic nie umiem, a przecież ja muszę to zrobić doskonale, a tyle czasu do tego potrzebuję, no nie? Więc taka nieustanna analiza tego, że w przyszłości mi się nie uda, na pewno jest objawem lęku ukrytego. Więc tutaj ogromny krok w kierunku mm, uważności i rozpoznania. To tyle. Chciałam Wam powiedzieć o kilku takich najważniejszych kwestiach. Mm, kochani, pamiętajcie, że tak naprawdę lęk to jest taka nasza reakcja, nasza odpowiedź i ciała, i naszego umysłu, naszej psychiki. Ten lęk jest takim impulsem. Impulsem, który daje nam taki sygnał: hej, zacznij o sobie pamiętać, zacznij o siebie dbać. Skończ już z tym przeciążeniem siebie.
Odetchnij. Lęk jest dobry, lęk może być siłą i będę to powtarzała nieustannie. Chociaż wiem, że jeżeli mnie słuchasz i doskwiera, dokucza ci ten lęk, czy napadowy, czy uogólniony, czy właśnie ten ukryty, to wiem, że to, co w tym momencie powiem, jest dla ciebie totalną abstrakcją i sobie myślisz, Boże, co ta Puchalska pieprzy. Ale uwierz mi, lęk może być siłą. Lęk jest dobrą emocją, jak każda inna emocja. Więc tu tylko i wyłącznie, albo aż chodzi o to, żeby to wypośrodkować. Żebyśmy to my prowadzili lęk, a nie lęk prowadził nas. Dlatego zwracaj uwagę na swoje emocje. Skupiaj się na swoim ciele, w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Bądź dla siebie dobra, bądź dla siebie dobry. Trenuj techniki oddechowe, które mogą gdzieś tam odciążyć twoje ciało, obniżyć to napięcie, które w sobie masz. Pamiętaj o regularnym śnie, o diecie, o aktywności fizycznej, to jest też turbo mega ważne. To wszystko, pamiętajcie, wspiera regenerację organizmu. A, a o to tu chodzi, żebyśmy to my prowadzili lęk, a nie lęk prowadził nas. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Życzę Wam z tego miejsca spokojnych świąt, zrównoważonych, ciepłych, bezpiecznych i nieidealnych w całym tego słowa znaczeniu. Trzymajcie się i dobrego czasu. Dziękuję Ci za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Oto o mnie. Zapraszam Cię na mój Instagram Życie Psychologa oraz moją stronę internetową w w w kropka martyna puchalska kropka p l, gdzie znajdziesz informacje o zbliżających się eventach, kursach oraz kampach. Zapisz się do newslettera i bądź ze wszystkim na bieżąco. Pamiętaj, że podcast i wiedza, którą tu zdobywasz, nie zastąpi Ci pomocy specjalistycznej. Nie bój się zawalczyć o siebie i pozwól sobie pomóc. Martyna Puchalska.